Cześć wszystkim, tutaj Trocina.
Cześć, tu Ash.
Ehm, mamy dla was dzisiaj mapkę Escape. Zacznijmy od żelaznych zasad. Ehm, pierwsza zasada to graj na peaceful. Nie wolno niszczyć ani stawiać żadnych bloków. Mapę może przechodzić kilka osób naraz. Powodzenia. Tu mamy angielskie, ale damy sobie spokój.
To bez, no bez sensu czytać.
Tu coś jest? Nie, nie, dobra.
Nie, tutaj już nie. nie.
Lecimy.
Dobra, no to... To jest parkour tylko taki...
A. No. Tutaj parę błędów jest, bo można od razu tak o.
Ej.
O, sorry. No Boże. Co ja robię? Mhm. Tutaj tak.
No ja.
Coś takiego. Nie, nie przejdę, nie przejdę. Jest, przeszedłem. Czekam na ciebie. Nie będę szedł dalej.
Ja tutaj wskoczyć na te drabinki nie umiem.
No. <clears throat> Ale poradź sobie. O.
No.
No. Musisz tam nie trzymać. Jak skaczesz, musisz przetrzymać A. I możesz na shifcie, nie? Bo tam chyba się nie spadnie.
Poczekaj.
Tylko nie ma tepania.
No, no, no.
Ty, wiesz co, to tutaj skacz, a ja pójdę już tam jeden dalej, bo i tak ty zaraz mnie przegonisz.
No. Ja tego pokoju przejść nie umiem.
Aj. Ja tu kurde nie chcę wpaść do tej lawy, bo jakbym wpadł, to by była lipa.
Jest. Jestem na tej drabince.
No.
Jest.
O kurde! Wszedłeś?
Przeszłam. Tylko gdzie tu się zaczyna, bo ja nie wiem.
Tutaj.
Mhm.
O nie. O.
I tu? Ups.
O ja tam... Właśnie, uważaj, żebyś na lawę nie wpadł, bo...
Fu.
Teraz tu? No i skurcone. Błędów dużo. Znaczy nie, tutaj to jak się wejdzie, to jest ten. Tam się chyba nie dojdzie. Chociaż tędy też można.
Ups. <laughs>
No to tepaj się do mnie.
Nie, tak o, przejdę.
Przejdziesz to... Przejdziesz wszystko? Od nowa?
No.
No dobra, to ja może ten... Już zacznę przechodzić.
O Jezu, zaraz spadnę, to się uda. Albo nie. <clears throat>
Bo tak naprawdę na peaceful powinniśmy, a jesteśmy chyba na easy.
No, no to się uleczy. Przecież... Tak?
O, jestem na tych drabinkach.
Leczymy się czy nie?
No możesz się uleczyć, jak tam wiesz.
Nie, dobra.
Okej, już jestem. A ty już tu przeszłeś?
O nie. O, dobra, nie, leczymy się. Bo nie ma tych żadnych jabłuszek, nic.
Ej, no Jezu. Albo sobie giwnij tam jabłka złote.
Oj, mogłem od razu tam.
No Jezu, ja to wskoczyć nie.
Dobra. Ja jestem już tam na... Jestem na takich kaktusach.
No!
O, prawie.
Byłem na ostatnim klocku, spadłem. Jezu.
A ty taki dobry byłeś.
Kiedyś.
Kiedyś, jeszcze dzisiaj. Jak ćwiczyliśmy. Oczywiście wiesz, na innej mapce, nie? Wiecie.
Dobra, ty Petro.
Nie, nie teraz, nie teraz.
Albo dobra, to ja po prostu...
Nie, przechodź, przechodź. S M S-a dostałem.
Telefon.
O, dobra, dobra, dobra.
Jestem na obsydianie, Boże.
I jestem. Ja jestem na tym. Mm. O Jezus, w tym, no. Zapomniałem, jak to się nazywa.
Jestem na śniegu.
No, na Mosim, na Mosim jestem. Na śniegu jesteś, to, je, to jestem jeden dalej ten pokoik. Nie jest trudny ten escape tak zbytnio.
Ja jestem na kaktusie teraz.
Ja jestem na Mossy. Mossy Stone. I teraz jestem na białej, na białej wełnie.
Okej, też jestem.
O ty, to tam!
Nie! Oj.
No na białej wełnie. Boże, co ja powiedziałem?
Osiem.
Siema. Na niebieskiej wełnie. Nie!
Zaraz się przegonię. Znaczy już się przegoniłem. Dobra. O, teraz jest nederowa.
He, au.
Ups.
<clears throat> Byłeś tak daleko. O.
Ja tego nie lubię.
No nie!
A, do lawy. Hell. Hell.
Heal.
No, ja... No.
No kurde, znowu na tych drabinkach. Co zrobiłeś?
Ja nic.
A mnie serwer wywaliło, a ciebie?
Nie.
A to może tak tam. To może jakoś tak.
Jest. No. Aj.
Ej, gdyby tak na tym, na nagraniu coś się zepsuło.
Nie, nie. Ja.
Nie tepaj się. No kurde, jak to przejść? Nie mogę.
Jak co, to nie wpisuj back.
Jesteś?
Bo to wtedy cię weźmie ten, teleportuje. Nie wiadomo. Jestem teraz na tej lawie, Boże. Ej, tepnę się do ciebie.
Halo?
No co?
O, yy, neta nie miałem.
Aha. A nagranie się włączyło?
Nie. Ty, ja nie wiem, jak tego, tej, tej, tego, tego drewienka przejść.
To?
No?
Aj. Ale ja to przeszłem już.
No wiem, ty tak, ale ja nie.
No spokojnie.
O, przeszedłem. Skoczę? Kurde! O, he, ale trzeba. Już trzeci raz. Ale tam to przeszedłem, to już będzie łatwiej.
Dobra. Ja jestem na netherze.
A no, ty, ale tam fajnie jest.
Przecież ta mapka jest w ogóle krótka.
To już jest koniec?
Po netherze tak. To, no, bo to jest króciutka mapa.
A no, rzeczywiście.
Chyba że szybko dorobię coś dla nas.
No, w, przysz w przyszłości. W przyszłości będą... O nie. Feal. O Jezu.
Ups, wywaliło mnie z serwera.
No się do siebie tepnę, gdzie ty jesteś?
Ja już przeszłam tę mapę na...
To poczekaj, to nie, ja się do ciebie tepnę. Gdzie ja jestem?
Ej, dobra, kończymy odcinek już.
E... Już?
Ale tak szybko, szybko już.
O, tu poczekaj, ty, ty tam wyszedłeś. To ja ten, yy, ja wrócę. O Jezus.
Nie, no dawaj już ten. Już kończymy szybko.
Poczekaj, ja, ja chcę to przejść.
O Boże.
No moment, szybko przejdę.
To poczekaj chwilę ze dwóch.
Czy co to tam? O kurde. No. Ej, co on tu robi?
Ojej, whitelisty nie ma.
No, halo?
Dobra.
Jest.
E, Drążek się wbił. Dobra, kończymy. Gdzie jesteś?
No.
Chodź na spawn.
Już idę. Jestem tam na złocie.
Chodź na spawn.
To...
O. Dobra.
No, przeczytaj, przeczytaj.
<clears throat> Gratulujemy ukończenia naszej mapy ParkourCraft. Chcesz więcej? Komentuj, oceniaj, ocenia, oceniaj, pobieraj. Congratulations, you finished your first map parkour map. Want more? Comment, rate, down below. Dobra. Gdzie ty jesteś? Ładnie tu się pokaż, nie? Musimy zakończyć to, co nie?
No i...
No.
A ja?
Dobra, o tam. Wysadzamy?
No.
No to... Jeden. Ej, czemu nie mogę? Czy modę, czy G M jeden może być?
Mm.
Dobra.
Tak o.
To jest ten bar. Gdzie tu jest T N T? Jest T N T. Ale wybuch.
A tam.
Dobra, na razie tyle starczy. Tak.
A, szkoda, że wtedy to... Ups.
Ty. I teraz tą. Ile masz ten? E, gigaherców procesor? Znaczy ten, ten komputer, ile masz?
Czego? F F P S-ów?
Gigaherców. Gigaherców.
Aha, nie wiem.
Ja mam po trzy siedemdziesiąt na jeden rdzeń.
Dobra.
Ale wybuch, nie no. Tu już buchło. Znaczy bucha. Uciekaj, bo zginiesz. Na game mode zginiesz zaraz. Ej, tu pewnie jest gdzieś ten. Yy, no. Co tak trzęsie? Tu pewnie jest gdzieś ten. Yy, jakiś res. Tak tego mocnego ducha. Ale buchło. Trolololo. Dołącz się tam gdzieś do mojego. Dobra, styknie.
O. O kurczę. Tak jakoś mi znikło dziwnie.
Dobra, kończymy, bo...
To już idź tamtą następną i na trzy odpalimy. Ja pociągnę... Ej, diament!
Gdzie?
A tu był blok.
Ale fajnie.
Dobra. Czekaj, ja tu pociągnę do, do ciebie. Jakoś byś tu mógł podłączyć. Cześć, jeszcze nie buchaj. To jest ostatnie? Nie. Tą ostatnią na maksa rozwalimy. Dobra. Yy, czekaj, jeszcze nie buchaj. Teraz znowu połączymy. I tą tutaj wysadzamy. Ty, a siekierką nie lepiej?
Nie ma pluginu.
Nie masz tego pluginu?
Nie.
A myślałem, że też był. Myślę. Właśnie, trzeba serwer jeszcze... Po, o, polecimy serwer. Nasz, na którym gramy.
Nie ma żadnego.
Golden Craft. Znaczy, no, tak rzadziej. Ale będzie niedługo.
Mój.
No.
Ale to jeszcze trochę.
No, na razie mapa się buduje, ale naprawdę będzie warto zagrać.
Dobra, kończymy to, bo to nudne już.
No, dobra.
No.
To em, zakończymy was bardzo, zakończymy ten odcinek e, bardzo takim energicznym wybuchem.
No to.
Bardzo takim, bardzo takim dużym.
<laughs>
Co?
Mama cię wołała.
Babcia. Dobra.
Dobra.
To chodź tutaj. E, kończymy ten odcinek. Cześć wszystkim, tak o, się żegnamy. Siemka. Ej, cześć.
Siema.